Cześć, witajcie. Nazywam się Żaneta Rybak, jestem dietetykiem, trenerem odchudzania i zdrowego odżywiania, coachem. Chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat odporności, a w zasadzie na temat diety, produktów, które warto spożywać, żeby wzmocnić swój układ odpornościowy. Temat odporności jest niesamowicie ważny, zwłaszcza teraz, w dobie tej pandemii, która nas spotkała. Bo wiecie co, mówi się cały czas, na każdym kroku o, o tym koronawirusie, czy w mediach, czy w telewizji, w internecie. Mówi się, że jest źle, mówi się, że będzie gorzej i na pewno tak będzie, ale powiem Wam szczerze, że ja to mam troszeczkę już dość tego słuchania, w zasadzie tego biedolenia o tym, jak to jest i będzie źle. Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce, trzeba zawalczyć o swoje zdrowie, o swoją odporność, a dieta nam w tym bardzo pomoże. Dieta to jest podstawa naszego funkcjonowania, to jak się odżywiamy, jak wzmacniamy nasz układ odpornościowy, tak też funkcjonujemy pod kątem sił witalnych i energii. Dlatego, moi drodzy, chciałabym Wam dzisiaj em, przedstawić kilka takich superfoodsów, kilka produktów, które absolutnie pozytywnie wpłyną na Wasz układ odpornościowy. E, produkt numer jeden, a w zasadzie produkty numer jeden to są kiszonki. E, na pewno lubiane, na pewno znane, ale też bardzo wartościowe. Ogórki, e, kapusta, ale też można kisić fajnie paprykę czy, e, czy kalafior. Absolutnie polecam kiszonki w diecie wzmacniającej odporność. Są one źródłem kwasu mlekowego, który wpływa na mikrobiotę przewodu pokarmowego, przyczynia się do rozmnażania tych dobrych bakterii w jelitach, a to świetnie stymuluje układ odpornościowy do pracy. Grupa produktów numer dwa to są produkty fermentowane, takie jak chociażby jogurt, kefir, maślanka czy mleko acidofilne. Jeżeli nie ma żadnych alergii czy intolerancji pokarmowych, to te produkty również powinny się znaleźć w Twojej diecie, bo też pozytywnie wpływają na mikrobiotę, też są źródłem tych bakterii probiotycznych, które podobnie jak kiszonki stymulują układ odpornościowy do, do pracy, wzmacniają po prostu odporność. Następne produkty to są takie trzy przyprawy typu imbir, kurkuma i cynamon. Moim ulubionym z tych trzech jest kurkuma. Nie tylko cenię ją za piękny kolor i źródło w tym kolorze, ogromne źródło beta-karotenów w, w, w tym produkcie, ale przede wszystkim też za jej właściwości.
Proszę, dodawajcie kurkumę nie tylko do potraw, ale też do wody. Świetne są takie szoty z kurkumy pijane na czczo. Cytryna, właśnie kurkuma, łyżeczka kurkumy, mała ilość wody, takie dwadzieścia trzydzieści mililitrów i to wypicie przed śniadaniem super odżywia jelita, wpływa na perystaltykę jelit i przede wszystkim wzmacnia odporność. Ale też połączenie kurkumy, imbiru, cytryny i miodu to jest super napar, super lekarstwo na, na infekcje, ale też na e, wzmocnienie układu odpornościowego. No przede wszystkim e, dlatego, że to jest połączenie naprawdę e, wielu składników, które mają e, tak jakby inną troszeczkę perspektywę wpływania na nasz układ odpornościowy. Ja bardzo często sobie robię takie napary, a mianowicie e, zalewam e, dwa, trzy plasterki imbiru e, odpowiednią ilością wody. To jest zazwyczaj takie sto pięćdziesiąt do dwieście mililitrów wody, ciepłej wody. Jak ta woda przestygnie, dole, albo dolewam trochę zimnej wody później, jak imbir się zaparzy, dorzucam kurkumę, łyżeczkę kurkumy, albo jeżeli jest akurat w sklepie i mogę ją kupić, to, to korzeń kurkumy e, oczywiście. Do tego cytryna, przynajmniej jedna cytryna i miód, przynajmniej taka łyżeczka miodu, no też z miodem nie warto przesadzać oczywiście, no bo to są e, cukry. E, taki napar pijany raz dziennie na pewno wpłynie pozytywnie na, na odporność i też dodatkowo na układ trawienny, układ pokarmowy. No i też takim jeszcze jednym składnikiem diety, który powinien w Waszej diecie się pojawić, aby wzmacniał Was w kontekście właśnie odporności, to są ryby, owoce morza, generalnie produkty, które są źródłem tłuszczów nienasyconych, głównie z grupy omega trzy. One świetnie modulują układ odpornościowy do pracy, działają też pozytywnie na układ sercowo-naczyniowy. Tak więc, moi drodzy, ryby, owoce morza, ale też oleje roślinne, oliwa z oliwek, olej lniany, to też w tym momencie teraz, w dobie tego, co się dzieje, powinno absolutnie królować w Waszej kuchni. Jeżeli Was to zainteresowało, jesteście zaciekawieni tą wiedzą, chcielibyście rozszerzyć te informacje, to zapraszam do kontaktu indywidualnego ze mną. Natomiast również zapraszam Was niebawem do drugiej części mojego wystąpienia, gdzie jeszcze więcej powiem na temat tych dobrych, właściwych produktów, które pozytywnie wpływają na naszą odporność. Bądźcie zdrowi. Do zobaczenia, do usłyszenia.